Dzień dobry, witam na kolejnych zajęciach z grafiki komputerowej Klubu Osiedlowego Gdyńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Na ostatnich zajęciach mówiliśmy o kadrach kamery, o kadrach fotograficznych i o planach filmowych. Dzisiaj wprowadzamy nowy parametr do, do dotychczasowej wiedzy, mianowicie parametr czasu i ruchu. To jest czas i ruch, to jest to, co różni film od fotografii. Ruch w kinie, ruch na ekranie możemy uzyskać za pomocą ruchu kamery, ale również efekt ruchu w obrazie może być wynikiem właśnie nie tylko pozycji, zmiany pozycji kamery w stosunku do filmowanej rzeczywistości, ale także tak zwanej, tak zwanej, zmiany tak zwanej ogniskowej obiektywu kamery, czyli zooma. Można też efekt ruchu osiągnąć ewentualnie zmianą głębi ostrości. Dzisiaj skoncentruję się przede wszystkim na tym pierwszym punkcie, czyli co można zrobić kamerą, aby uzyskać ruch. I na koniec jeszcze wspomnę właśnie o tej zmianie ogniskowej obiektywu, w jaki sposób też wpływa na ruch kamery. Najprostszym ujęciem jest ujęcie statyczne. To podstawowe ujęcie. Kamera jest zamocowana na statywie lub innym stałym podłożu, nie obraca się, nie przesuwa. To są często takie ujęcia spotykane na przykład przy wypowiedziach w telewizji, w czasie wywiadów, w scenach dialogowych. To jest tak zwane ujęcie statyczne, czyli kamera jest statyczna i obraz również jest statyczny. Ale to właśnie wyklucza jakby pojęcie tego dynamicznego ruchu. Natomiast następne, następne kwestie to jest już ten najprostszy ruch, nazywamy panoramą, albo z angielska pan. To w takim ruchu kamera znajduje się na głowicy statywu i jest to po prostu, czyli kamera nie rusza się z miejsca, ale obraca się wokół własnej osi. Czyli jest to najprostszy ruch. Podobnie jak przy tak zwanym tilcie, czyli przy panoramie pionowej. Można też to nazwać pochylaniem. Chodzi tutaj o to samo, tylko że Oś, mamy oś górę-dół, czyli kamera z góry na dół bądź z dołu na dół obraca się. Służą te kadry, te ujęcia służą do pokazania, no tutaj właśnie tilt służy do pokazania całości sylwetki, postaci, żeby podkreślić właśnie wertykalizm, pionowość, pionowy, czy wysoki po prostu, wysokie parametry filmowanego obiektu. A panorama często służy do pokazania przestrzeni, też do śledzenia ruchu, bądź, bądź po prostu do śledzenia ruchomego obiektu. Pokażę takie przykłady. Korzystam tutaj z cudzego wideo i właśnie tu mamy przykład panoramy. Najpierw zobaczą Państwo, jak rusza się kamera w, przy panoramie. Następnie jaki efekt będzie, następne ujęcie to będzie efekt tej panoramy, po czym też za chwileczkę będzie panorama pionowa, czyli ten tilt. I widzimy, że na statywie właśnie nieruchomo obraca się w lewo. I tutaj tilt, czyli właśnie kamera idzie z góry na dół. I taki jest efekt tego filmowania. To jest panorama pozioma, a tu jest panorama yy, skośna taka, czyli właśnie połączenie panoramy z tiltem. Yy, to były takie najprostsze ujęcia, czyli panorama yy, i panorama pionowa, tilt, inaczej pochylanie. Yy, pochodną tego jest jeszcze szwenk. To jest po prostu szybka panorama, w której obraz zostaje rozmazany. Bardzo szybki zwrot poziomej panoramy, w której obraz zostaje rozmazany. To jest szwenk. Mamy jeszcze osobnym pojęciem są ruchy kamery wynikające z poruszenia już kamerą, czyli kamera nie jest na statywie, kamera sama porusza się, najczęściej porusza się na szynach lub kołach. I teraz nazywamy to ogólnie jazdą kamery, inaczej z angielskiego track. A i wyróżniamy tutaj różne rodzaje. Mamy najazd, czyli w momencie, kiedy kamera na szynach idzie prostopadle do, do kamera zbliża się na szynach do postaci albo obiektów, jest to najazd. Jeśli się oddala od obiektu, czyli odjeżdża na, na, na tych szynach, jest to odjazd. I czasami stosuje się też objazdy, rzadko stosowany po prostu tor na łuku, ćwierci lub pół lub całym kole.
Ogólnie nazywamy to jazdami. I teraz chciałam też pokazać przykład właśnie z tego samego źródła, track. Widać tu szyny, właśnie jak po tych szynach równoległych kamera porusza się na wózku. I to jest wynik tego. Za aktorem podąża, ale tło się porusza poziomo. Mhm. Yy, jeszcze raz to pozwolę sobie pokazać. Yy, proszę zwrócić uwagę właśnie, jak w tym kadrze z filmu kamera porusza się razem z, z aktorem, ale za aktorem widać tło właśnie. To jest jazda. Jazda, równo, raz, jazda równoległa. Mhm. Mamy też w ramach jazd właśnie jazdę równoległą, czyli kamera porusza się do równolegle dziejącej się akcji. To była właśnie, to było to ujęcie z tym aktorem, czyli kamera poruszała się równolegle z aktorem. I to była właśnie jazda równoległa. Są jeszcze zdjęcia z ręki jako osobny typ ujęć. To jest często do zbliżeń, do podkreślenia akcji, w filmach właśnie akcji, gdzie jest wartka akcja, śledzenie kogoś, czy nie wiem, ucieczka, pości-, pości-, pościsk. Wówczas te, często takie zdjęcia z ręki są też stosowane. Przy zdjęciach z ręki można mieć mały stabilizator, steadicam tak zwany. No to jest, pozwala trochę właśnie bardziej mieć kontrolowane tą, te ruchy. Zdjęcia z ręki są często stosowane też, jeśli idziemy, podążamy za aktorem. Jeśli aktor idzie na przykład, nie wiem, wąskimi uliczkami czy korytarzami, też można wtedy właśnie za nim z tą kamerą podążać. To wtedy daje takie bardziej naturalne oddanie tych ujęć. Tutaj jeszcze jest wymieniony kran kamerowy. To jest rzeczywiście kamera umieszczana na końcu długiego ramienia kranu, zazwyczaj od dwóch do dziesięciu metrów. Porusza się na dużą odległość i wysokość też. Często jest wykorzystywana przy relacjach imprez, koncertów, ale też właśnie panoramicznych zdjęć. I chciałam jeszcze pokazać właśnie tutaj całą serię, całą serię ujęć. Na dole mamy napisane właśnie, to są bardzo szybkie, krótkie ujęcia, dlatego ja pozwolę sobie to parokrotnie powtórzyć. I proszę zwrócić też uwagę na te podpisy. Tu mamy, zaczyna się od statycznej kamery. To też jest statyczna kamera cały czas.
Też jest statyczna, czyli postaci się ruszają, czasami tylko w tle. Tu już mamy panoramę. Panorama, bardzo szybka panorama. Panorama pionowa, czyli tilt, można też na krótkich, bliskich ujęciach wykorzystać, żeby pokazać. Dalej mamy tilt, czyli właśnie z góry na dół zjeżdża kamera. Tilt, pokazujemy budynek, kontekst cały. Tu jest jazda, dolly and track. Tu będą troszkę dłuższe ujęcia na szczęście. I jazda równoległa, z aktorem poruszamy się. Tu jest najazd na aktorkę, jazda równoległa i yy, właśnie cały czas są jazdy bądź odjazdy. Też może być przy takim zbliżeniu najazd i zmiana ujęcia z małego, z krótkiego ujęcia na długie. Cały czas właśnie. I na koniec właśnie jeszcze kran, czyli z bliskiego ujęcia bardzo wysokie panoramy nawet. Mhm. To jest długie ujęcie właśnie z kranu, możliwe, że nawet z drona jest to filmowane. No i pokazuję też to panoramę właśnie. Ujęcie z ręki, nerwowe, bliskie ujęcie, dynamiczne bardzo. I z tym stabilizatorem, czyli podążamy właśnie przy, przemieszczamy się, ale jest obraz bardziej stabilny niż przy obrazie z ręki. I to jest też ta sytuacja, którą wspomniałam, czyli wędrowanie za postacią. Tutaj bardzo daleka droga jest przez wąskie korytarze. Śledzimy aktora właśnie na tym steadicamie. No, innym sprzętem nie byłoby to możliwe. Tu jest zoom, to jest ta trzecia opcja, o której jeszcze, której nie omawialiśmy, czyli właśnie samym zoomem optycznym sprzętem jest osiągane przybliżenie. Pozwolę sobie to koniecznie powtórzyć. Proszę zobaczyć, jak się zmienia pierwszy plan w stosunku do... Tu jest przybliżenie, ale tak jak mówię, nie jest to zrobione najazdem, najazdem, tylko właśnie z zoomem optycznym się przybliżamy do postaci.
Tu się szybko, tutaj był szybki bardzo zoom w drugą stronę. A za chwilę mamy tutaj, proszę Państwa, dolly zoom, to znaczy to jest bardzo ciekawy efekt, vertigo efekt, w którym zoomem się przybliżamy, a jednocześnie mamy jazdę, którą się oddalamy, bądź odwrotnie, czyli jest to, czyli tak naprawdę nie zmieni się wielkość, bliskość nasza do aktora, ale zmienią się proporcje aktorów w stosunku do tła. Proszę zwrócić uwagę na to. I tutaj podobnie. Podobny efekt. Widać, że się rusza kamera, ale tak naprawdę mamy cały czas w tym samym, tej samej wielkości. Albo tutaj też dobrze to widać. Mhm. Czyli aktor pozostaje tej samej wielkości, ale zmienia się jego stosunek do tła. Mhm. Jeszcze raz pozwolę sobie pokazać, bo to jest bardzo ciekawy efekt. Połączenie jazdy razem z zoomem, czyli kamera się oddala, a zoomem przybliżamy. Czyli teoretycznie wychodzi na zero, a praktycznie właśnie mamy taki efekt optyczny. Yy, jeszcze raz, statyczna kamera, statyczne ujęcia. Nawet jeśli postaci się ruszają, kamera jest statyczna. Tu mamy panoramy, panoramiczne ujęcia, szwenk, pionowa panorama, raz z góry, raz z dołu, też przy bliskich ujęciach. Przy panoramach, przy określeniu sytuacji, przy podkreśleniu właśnie wysokości budynków. Tu mamy jazdę, najazd, jazda równoległa, najazd na aktorkę, jazda boczna, odjazd, najazd, znowu najazd, odjazd z pierwszego planu na dalszy. I tu już ujęcia z kranu, kamera na kranie, wysokie ujęcia, też ruchome, też panoramiczne, zbliżone właśnie do pionowej panoramy. I ujęcia z ręki, nerwowe, szarpane.
Dla porównania z ręki, ale ze stabilizatorem. Dookoła bohaterów, dookoła aktorów, nie tylko za postacią, ale właśnie też, yy, też właśnie nie tylko w linii prostej, też na zakrętach właśnie, czy po różnej ścieżce poruszająca się kamera. No i zoom, optyczny zoom, zbliżenia, oddalenie, zbliżenie zoomem. No i ta y, gra tutaj właśnie zoomem i jazdą, czyli vertigo efekt albo kontra zoom. Zachęcam Państwa, żeby Państwo teraz otworzyli jakiś, um, jakiś właśnie, yy, obejrzeli coś w telewizji bądź w internecie i spróbowali właśnie przeanalizować sobie przez krótki moment, jakie ruchy kamery można zaobserwować, jakie nazwać, jakie, jakie tam są ruchy i jakie można właśnie zaobserwować. Przypominam, ujęcie statyczne, panoramy poziome, poziome ze szwenkiem szybkim oraz różnego rodzaju jazdy, plus zdjęcia z ręki. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Do zobaczenia za tydzień.